Cześć, witam Was w moim Studio Zdrowia i Ruchu. Dzisiaj chciałam Wam pokazać moim zdaniem najbardziej skuteczne, albo przynajmniej jedno z najbardziej efektywnych ćwiczeń na mięsień pośladkowy wielki, czyli ten mięsień, który odpowiada za kształt naszych tyłeczków, czyli to, czy są, krótko mówiąc, bardziej okrągłe, czy też trochę nam grawitacja, że tak powiem, bardziej działa, przynajmniej wizualnie. Na czym ćwiczenie polega? Ćwiczenie polega na tym, że wchodzicie na stopień, step, skrzynię, tak jak ja tutaj w tym wypadku, z jakimś obciążeniem. Oczywiście zaczynamy bez obciążenia, jeśli nie macie żadnych doświadczeń, ale żeby zintensyfikować, z jakimś obciążeniem na barkach. I to, co jest najważniejsze, wchodzimy jednonóż, z prawą oczywiście raz lewą nogą, ale istotą tego ćwiczenia jest to, że od momentu, gdy postawicie nogę na skrzyni czy innym podwyższeniu, przenosicie ciężar ciała do przodu i już pracuje tylko jedna noga, aż do momentu wejścia na skrzynię, tak? I jak już na niej jesteście, to jeszcze dodatkowo napinacie pośladek, tak? Czyli wchodzimy i ciągniemy na tej nodze cały ruch, tak? Czyli nie robimy tak, że jak najszybciej dostawiamy nogę i wtedy wstajemy, bo to nie ma sensu, tylko właśnie staramy się, aby cały czas pracowała ta noga. No i tak, wdech i wydech w fazie koncentrycznej, wdech i wydech, napinamy pośladek na końcu, wdech i wydech, ciągniemy całą nogą, napinamy, tak? I w ten sposób ćwiczycie. Ja robię 3 serie po 20 powtórzeń, czyli po 10 na każdą nogę. Pierwszą serię robię workiem 5-kilogramowym, następne dwie z 10. Jeśli mam lepszy dzień, to z 15, ale to już jest dużo dosyć, jak dla mnie. No i jak tu możecie intensyfikować to ćwiczenie? No po pierwsze wysokością stopnia, ale to jest też oczywiście zależne od waszego wzrostu. Im jesteście wyżsi, tym bardziej, tym to może być oczywiście wyższa skrzynia, czy coś tamkolwiek innego. Obciążeniem na barkach, jak już mówiłam, tempem, bo to jest też ćwiczenie, które jeżeli będziecie wykonywać szybko, tylko ważne, żeby zachować technikę, żeby cały czas pracowała ta jedna noga, no to też się nieźle spocicie, jest to takie wytrzymałościowe też ćwiczenie.
Ilość serii oczywiście i powtórzeń, tak? Tak jak mówiłam, ja robię 3 razy po 20, ale możecie zrobić 4 serie po 16 na przykład, ważne, żeby to było równomiernie na obie nogi. No i w ten sposób sobie ćwiczycie. No i gwarantuję Wam, że na pewno pośladki Wam się podniosą, ujędrnią, no i na pewno trochę też tkanki tłuszczowej spalicie, nie tylko z pośladków, ale również z ud, ponieważ przy tym ćwiczeniu także pracuje mięsień czworogłowy uda, tak? A więc jest to ćwiczenie takie dosyć kompleksowe, bo macie i wytrzymałość, i nogi, i pośladki. Dlatego bardzo je polecam. Róbcie je na każdym treningu, na którym robicie nogi. Naprawdę fajna, fajna rzecz i działa. No i to tyle, słuchajcie, ja wracam do treningu, do czego Was też zachęcam. Zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, komentowania, no i oczywiście zapraszam na treningi ze mną do Studio Zdrowia i Ruchu. Cześć!